Dobra. Coś Wojtek ma ciężkiego. Zaraz zobaczymy. Tu patrzę z piętyki. To będzie duży szczupak.
To może być uklejka. O, poszedł do góry już. Już ten odpuścił.
Nie, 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 nie.
Nie, to taka zmyłka.
To jest tak, to jest szczupak, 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 szczupak.
O, tak szczupak, szczupak, <laughs> bo poszedł w dół.
Zobaczymy, tu patrzę.
O kurde.
Czekaj.
Za ostro wziąłem.
Za ostro, za ostro. Lepiej luz. Zobacz, zobacz, ten wymiarowy. Wymiarowy, tylko wiesz co? Jak ci tego szczupaka podebrać? Kurczę.
Poszedł.
Podbierzesz go? Chyba że dasz dla mnie wędkę.
Nie. Wolę go urwać, a ci wędki nie oddam.
No
Ale ty, ładny szczupak. O cię w życiu. Poszedł w dół.
czekaj. Podaj podbierak, ten duży.
Dobra.
To ja go szybko, może mi się uda.
Czekaj, bo to mi się coś zaczepiło.
A tego to nie wiem.
Dobra, masz. Proszę bardzo. Patrz, jak ładnie po wierzchu idzie, ale normalnie jak krążownik.
Już. <laughs> Dobra, tego.
Ale nie byłaś mi z łódki.
Ale zobacz, jak podbierak się ładnie złożył. Daj, daj, weź go.
Czekaj. Dobra, już ja tego wezmę. Dobra, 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 zostaw, zostaw. <laughs> Proszę. Fachowo złapany.
No tam.
Sami fachowcy. Proszę bardzo, czekaj, muszę go teraz odcedzić. Bo...